Łodzianie, mieszkańcy regionu, ale także goście z innych miast Polski i z zagranicy od rana mają okazję poznawać smaki naszego regionu, atrakcje turystyczne, sztukę ludową, muzykę alternatywną i najciekawsze pomysły m.in. z dziedziny ekologii czy przedsiębiorczości realizowane w naszym województwie. Centrum 10. edycji Miksera Regionalnego znajduje wewnątrz i wokół łódzkiej Atlas Areny. Od rana jest tam Paweł Śpiechowicz. Paweł, powiedz, ilu wystawców zgromadziło się przy hali i co dzieje się teraz na scenie?
Wokół hali zgromadziło się dzisiaj około 60 wystawców z całego regionu łódzkiego, koła gospodyń wiejskich, gminy, przedstawicielstwa powiatów, ale też i goście z zagranicy, z regionów partnerskich, jak z Czech, Ukrainy, Białorusi. Wszystkie te rejony proponują to, co mają najlepszego. Można dobrze zjeść, można kupić bardzo ciekawe wyroby regionalne, inne. No i oczywiście w łódzkiej hali Atlas Arena można posłuchać dobrej muzyki. A oto co działo się w czasie dzisiejszego dnia.
Na mikserze regionalnym były od rana tłumy.
Korzystałam z tego jarmarku, kiedy wymieścił się na ulicy Piotrkowskiej. Znaczy jest to też rodzaj rozrywki, poza wszystkim innym, że można zobaczyć, co oferują nasze wojewódzkie sąsiednie gminy. A poza tym, no ja wiem, no mnie się podoba.
To jest okazja do tego, aby się pochwalić, aby zobaczyć, jakie propozycje mają sąsiedzi. I to na pewno wyzwala też aktywność w tych gminach i miastach, miasteczkach w regionie, bo ludzie szukają pomysłu na siebie.
Pomysł pani Grażyny to uprawa warzyw. W zeszłym roku wyhodowana przez nią dynia zajęła pierwsze miejsce w konkursie.
Egzotyką tych warzyw dyniowatych zajmuję się 11 lat. I to już po prostu te krzyżówki, które się tworzą, to już tworzę sama.
Jeszcze inne pomysły mają twórcy spółdzielni socjalnych. Tu na przykład można było zobaczyć, jak wygląda rowerowa karetka.
Główne działanie tych karetek skupia się właśnie na patrolowaniu takim codziennym mieście, kiedy to po prostu jak coś się dzieje, tam jesteśmy. Z doświadczenia wiemy, że w czasie zdarzenia, kiedy coś się dzieje na mieście, jest jakiś wypadek, coś jesteśmy też sprzężeni ze służbami. Także w 95% przypadków jesteśmy na miejscu przed wykwalifikowanymi służbami.
Na jarmarku można spróbować specjałów kuchni regionalnej, a także przyjrzeć się rękodziełu artystycznemu.
Mam nożyczki, mam podrysowane wzorce i dzieci już zaczynając od pierwszej klasy, no serdecznie zapraszamy popróbować. Może się okaże, że w kimś się ukrywa naprawdę wielki talent ludowy.
Ale jarmark to także edukacja. Na tym stoisku o owocach lasu.
Każdy pierwsze pytanie zadaje, skąd te grzyby, ponieważ sezon dopiero nam się praktycznie rozpoczyna. Grzyby lubią dużo wilgoci i ciepła. Te nasze okazy to są z lasów sieradzkich.
Odwiedzający Mixer Regionalny mogą też kupić coś na pamiątkę.
Super pogoda, myślę, że tutaj się wszyscy mogą bawić i zabawić, więc naprawdę bardzo fajne miejsce, bardzo fajna możliwość spędzenia soboty, niedzieli.
Za chwilę, już niedługo będą grały takie zespoły jak Lao Che i na finał dzisiejszego koncertu Riverside, a jutro od godziny 16, jeśli chodzi o tę stronę muzyczną, bo oczywiście będzie można od rana dobrze zjeść i pooglądać rękodzieło. Projekt Grechuta i tacy artyści jak Małgorzata Ostrowska, Krzysztof Kiliański czy nasz tutaj łódzki przedstawiciel, czyli Łukasz Lach. Zapraszamy.
Paweł Śpiechowicz, dziękuję za